W pierwszym odcinku serii BizFryz odpowiemy sobie na pytania odnośnie raportu rynku pracy we fryzjerstwie w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Co nas może czekać w tym roku na podstawie tego, co widzimy. I uwaga, odpowiem Wam na pięć pytań. Pięć pytań bardzo ważnych, czyli po pierwsze, jakie są główne przyczyny zmniejszania się etatowych pracowników w salonach fryzjerskich? Dlaczego jest ich coraz mniej? Przechodzimy na zlecenia, na kontrakty, być może na inne działalności, albo po prostu też no, fryzjerzy zostają zwalniani. Druga e, sprawa to są jak rosnące koszty zatrudnienia i podatków w tym roku mogą wpłynąć na rynek pracy we fryzjerstwie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Ciekawe w ogóle zagadnienie, które też rozłożymy troszeczkę na czynniki pierwsze i powiemy więcej szczegółów na temat zatrudnienia i tych właśnie kosztów. Trzy. W jaki sposób firmy mogą wykorzystywać sztuczną inteligencję i automatyzację komputerową do zastępowania pracowników w branży fryzjerskiej? Mm, ciekawe. No i cztery. Jakie strategie mogą przyjąć pracownicy, aby zabezpieczyć swoje obecne miejsca pracy, aby nie zostać zwolnionym, aby pokazać, że jest, no, pracownikiem wartościowym, którego trzeba zachować, warto zachować i firma chętnie zapłaci za to kasę, podatki, opłaty, zusy i tego typu rzeczy. Powiemy o tym oczywiście na tym spotkaniu. No i piąte, najważniejsze i ostatnie, czyli jakie są długoterminowe prognozy dla rynku fryzjerstwa dwa tysiące dwudziestym czwartym i jakie umiejętności będą najbardziej, będą najbardziej przydatne w tym roku, no, żeby po prostu pracować. Do zobaczenia na pierwszym odcinku BizFryz na temat zatrudniania, kosztów, utrzymania nowoczesnych technologii, no i tego, co może nas czekać w dwa tysiące dwudziestym czwartym.